Będzie pochwalony Pan nasz Jezus Chrystus. To o przechodziłem i patrzę, stoi. Ta kobieta tak jakoś biednie wyglądała. A ja w Boga wierzę, to żal mi się je zrobiło. To mówię, pójdziesz ze mną, tu niedaleko, do wielkiego y, ryśka. Rysiek mamelinę, całkiem niedrogo bierze, śledzia można tam kupić i czarne. Czarne to jego też, to takie robi, że to lepsze niż szynka, ja wolę. To wypiliśmy tam pół basa z nią i z ryśkiem. i ona mówi, że ma dzieci. Duże pytam, ona mówi, że no, jedno, cztery, drugie, dwa. Nie, dwa i pół. Nie, dobrze mówię, cztery i pół i dwa lata. To miałam akurat te pieniądze, co dostałem, jak wychodziłem, to dałem No niech kobieta kupi Jakieś pomarańcze tym dzieciom, akurat tak się Wigilia jakoś z, zbliżała. Cukierki jakieś, no niech dzieci jakieś coś mają od życia, nie? Ty, ja potem wchodzę do starego mordziatego. Znasz starego Mordziatego, no też mamelinę tylko droższą. Ja patrzę, ta kurwa tam z tym starym mordziatym siedzi i wódkę pije i tak, żeby nie skłamać, no pół listra tak do połowy już odpite. To ja mię, to ja po to ci dałem pieniądze, żebyś dzieciom pomarańczy kupiłam. Wiaty tutaj w namelinie z pijakami wódkę pijesz. No to ci mówię, to tak jak stałem, tak ją jebłem młotkiem. Mam no, takim fest półtora kilo. No, nie było co zbierać. Przerwałem chwast jednego zatalę! A tu w więzieniu to się bali ze mną pod celną siedzieć. Bultowały się gary jebane. A jeden taki zięba Karol, to się kurwa wszędzie nie chwalił, że się kurwa niczego nie boi. To ja pytam go, bo przedtem z nim tutaj siedziałem, jak to Karolku, niczego się nie boisz, bo ja w Boga wierzę. A papieża, to on mówi, że jakby go na długość ręki dopuścili, to by zajebał. Ojca Świętego. Mówię, jak dziecko byś miał. To on mówi, że żeby dzieciera wziął i na żywca przez główkę do drzwi przybił, takim gwoździem. To ja sobie myślę, to po co taki człowiek żyje? Po co taki człowiek żyje, jak ten chwast? Wyrwałem chwasta. A że była już cisza nocna, to nie chciałem wołać klawisza. To zameldowałem przy misce. Dosyć. Co? Skończysz jutro. Jutro niemożliwe. Jutro mnie nie będzie. mnie nie będzie.